Ile razy zdarzyło ci się wejść do sklepu po jedną rzecz i wyjść z pięcioma? Może miało być to tylko mleko, a wracasz z nową bluzą, zestawem świec zapachowych i jeszcze jakimś cudem. Z głośnikiem Bluetooth. Bo przecież był w promocji. To nie przypadek. Nie jesteś słaby. Twój mózg właśnie został zmanipulowany i to bardzo skutecznie. Znasz to uczucie? Widzisz coś za 200 zł. Myślisz, za drogo, ale nagle obok pojawia się etykieta przecena. Teraz tylko 99 zł. I już czujesz, że coś zyskałeś. Jakbyś wygrał. To tak zwany efekt framingu. Sposób, w jaki informacja zostaje podana, zmienia twoje postrzeganie jej wartości. Nie analizujesz logicznie, twój mózg nie widzi 99 zł. On widzi zysk 101 zł. I to wystarcza, aby sięgnął po portfel. Ale to nie koniec, bo cena 200 zł była często skutecznie zawyżana. Po co? Żeby stworzyć kotwicę, punkt odniesienia. Teraz wszystko poniżej tej kotwicy wydaje się tanio. To nie produkt się zmienia, to twoje postrzeganie wartości. I jeszcze jedno. Strach nie taki dosłowny, raczej subtelny, ale skuteczny. Widok zegarka z odliczaniem, tekst zostały dwie sztuki albo hasło końcówka serii uruchamia w tobie FOMO, strach przed stratą. Nie chcesz ryzykować, że jutro tego już nie będzie. Właśnie dlatego kupujesz to dzisiaj. Prawda jest brutalna. Twój mózg nie był projektowany do współczesnych zakupów. Mechanizmy, które dziś prowadzą cię do kasy, kiedyś miały pomóc ci przetrwać. Reagowały na zagrożenie, na okazję, na szansę zdobycia jedzenia czy schronienia. Dziś ten sam system reaguje na minus 70% na buty, które nosi twój ulubiony influencer. To nie jest racjonalna decyzja, to instynkt, impuls, a marketingowcy to wiedzą i dokładnie to wykorzystują. Nie kupujesz przedmiotu, kupujesz uczucie. Czasem ulgę, czasem ekscytację, a czasem poczucie kontroli. Ale prawdziwa kontrola zaczyna się dopiero wtedy, gdy uświadamiasz sobie, że te decyzje nie są przypadkowe, że twoje pragnienia zostały wywołane, że celowo i że ktoś na tym zarabia. Następnym razem, gdy coś cię kusi, zrób pauzę, zastanów się, czy to naprawdę ty chcesz tego produktu. Czy produkt przekonał cię, że go potrzebujesz. Jeśli chcesz poznać więcej takich mechanizmów, subskrybuj, bo świat wokół ciebie nie działa tak, jak ci się wydaje. A ja tu jestem po to, żeby to odkryć.